Ale co z tym? Ścigamy się? Co ty kurwa masz?
Nie,
Co to jest?
na
Tomek bardzo śmiały jest.
prostej na pewno przecież wygrasz.
Patrz to. I zobacz jeszcze się w tył.
Ja pierdolę, co to jest? To zniewaga krwi wymaga. Oczywiście, że się wpierdolił.
Ale patrz, jak ładnie zaparkowałeś.
Daria.
Co teraz zrobiłem?
Life of the plastic is fantastic.
O kurwa! Przepraszam! Przepraszam!
Co tu zrobiłem?
Ja pewno ci to potem wytnę się, kurwa, tak mnie wpierdoliłem, że prawie pod nią wjechałem. Ja się ratowałem, bo gdyby to minął checkpoint. Przestań mnie pykać w dupę.
Nie.
Spierdalaj. Ile to ma biegów?
Ten Tomek przyjaciel.
Do przyjaciół takich znam.
My jesteśmy debile naprawdę.
To się zgadza. Kurwa, ten Tomek.
Tomek jest zarąbisty. Co chcesz od Tomka?
Przynajmniej on ma przyjaciół, nie to co my.
Tomek idę.
Tomek takich ma.
W sumie tak. Jakby się na tym dobrze zastanowić, to masz rację.
Przejście, że ja dalej na pół gazie jadę.
Ja pierdolę, jebane drivatary. What the fuck, Daria?
Nie, nie chciałam tu. To nie ten znak ostrzegawczy.
Ja już nie będę trzeci jest.
What the fuck?
Oj, <laughs> Daria, no to żeś kurwa przedobrzyła troszkę. Ci powiem, troszkę żeś odjebała teraz manianę.
No nie, i to przy końcu. Nie, ej, bot mnie wszyscy wyprzedzić. Nie, nie.
Daria, co ty odjebałaś, powiedz mi to? Wytłumacz mi to teraz. Co to kurwa było?
Nie wyrobiłam, tak.
Jak ty na prostej drodze nie wyrobiłaś?
No właśnie o to mi chodzi. Widzę, ja sobie jadę, nie?
Wyrobiłam.
I widzę, że nagle mi wyprzedza takie Daria, takie oho, no to chyba będę jednak mieć drugie miejsce.
O kurwa,
<laughs> A Daria się wypierdala gdzieś tam w krzaki, kurwa. No i po co? No i po co to zrobiłaś, powiedz mi? Jaki był cel?
Czemu?
Wodary.
Po co? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego tak zrobiłaś?
Ale co?
No wpierdoliłaś.
To nie silnik,
I did nothing wrong. I did everything correct, legally. Everything was right. And now I get fucked.
Że się nie...
że aż go odbiło.
Ale u mnie nie było tego widać.
No, ja to widziałem w lusterkach wszystko.
Ale serio mówię.
No, ubezpieczyciel ci nie uwierzy. Prawo w chipsach wygrało jak zwykle. Żeby się przypomniałeś, że się zastanawiałeś nad tym, jak oni to robili, że dawali ludziom prawo jazdy w chipsach. Jak ja to usłyszałem, to się zastanawiałem, czy ty sobie jaja ze mnie robisz, czy ty naprawdę to mówisz. Nie, niestety ona to naprawdę mówiła.
Small brain.
To była Daria, no.
Jaka jestem? Wulkan. Orientuję się, gdzie jest ten wulkan?
Tak.
Badrygo chodzi do nas.
O, Mateusz jedzie. Zaczekajmy na Mateusza. On ma trasę.
Kółeczko brązowe.
Jedzie.
Jedzie.
Jedzie bolidem. O kurwa. Nie, gościu.
Co tam?
Trzyma niebieskie włosy, kurwa. <laughs> Jeszcze me robi. Prowadź w ogóle, bo my trasy nie mamy.
Mam nadzieję, że nie masz tej różowej trasy, Mateusz.
Jaki różowy.
Okej.
Czyli nie ma różowej trasy.
What the fuck, am I gay?
Tak, jedziesz różowym samochodem.
Jest bardzo męski.
Z babą, która ma niebieskie włosy.
Jest bardzo męska.
Jak ty kurwa ledwo skręcasz.
Bo to nie skręca. To jest w ogóle elektryk. Co? No. Kurwa, tą wodę to sobie do dupy wsadź. Kurwa, kółkiem prowadzi. Chyba Google Maps nasz prowadzi tutaj. Taki różowy, taki różowy, taki różowy.
Czekaj, on chyba jednak ma tą różową trasę.
Tak, teraz mam już różową trasę.
To dlatego nas na ten znak ostrzegawczy nas poprowadziło.
Tam drifty robi.
Ja? A no tak, no ja, no.
Co tam Marta robi? Czy tam szczeka, czy stuka czymś?
To u mnie.
To nie Marta.
Oho.
<laughs> No to... <laughs> Usłyszała, kurde, że usłyszała Daria, że Marta chora i kurde już myśli, że ona szczeka.
Czemu chora?
No wiesz, no kurde, Marta, no.
Że na łeb.
No.
To tak.
<laughs> Jak wszystko powywracał.
Co jest? Typowy kierowca Ferrari. Jak znowu w tej wodzie wypadnę, to już nie odpalam tego nigdy więcej.
No i koniec.
Ja pierdolę, jebać ten wyścig, kurwa.
Chomika.
Znaczy, kurwa,
Ale to jest
To jeszcze
czego innego się
Kurwa dziwisz.
nowego.
kurwa spodziewałaś?
Przecież ona mi też wysyła chomiki, nie tak dużo jak Mateuszowi, ale też mi je wysyła. Więcej mi z pracy wysyła rzeczy.
Daria, czego innego się spodziewałaś?
To jest chomik w bułce. Musisz go zobaczyć, bo też ci go wysłałam.
Jezu, nie, ej, ja ten Insta...
Nie. Ona ci wysyła chomiki, ty jej wysyłaj kaczki, nie mi. Jej.
Ja będę tobie wysyłać kaczki.
Ja wszystkich będę wysyłać żaby.
No to kurwa ci zbanuję na tym Instagramie. Nie no, żaby są spoko, akurat lepsze niż kaczki.
<laughs> Żaby są spierdolone, kurwa.
No i kurwa pasują do naszego kontentu, kurwa.
To się zgadza.
W ogóle jeszcze jeden temat. Jak ziomek z Discorda do mnie w ogóle pisze, że jeden typo potrzebuje pomocy z Androidem. Ja już tam przygotowany, kurwa, że to będzie coś dużego, że będę musiał klepać kody, już wymyślałem ceny, kurwa, ile za to wezmę i w ogóle. A tutaj się okazuje, że trzeba tylko wybudować release pod Androida.
Patrz.
No ile sobie za to policzyłeś?
Nie wiem, bo jeszcze nie robiłem.
<laughs> 1200 zł.
Tak będzie.
Wszystkie pieniądze tego świata.
Ja myślałam, że jakieś o milionach, o jakieś myślałeś.
S.
Nie no, bo kurwa skarbówka się ujebie. Nie więcej niż 1500 zł.
Pamiętaj, że możesz wziąć na przykład 1500, 1500 na Darię.
Właśnie chciałem to powiedzieć, chyba że w latach.
<laughs> O właśnie, to będziesz 1500 na tego, na Darię, na mnie, na Martę i na siebie. To możesz już 6 koła wziąć, mordo.
Czekaj, co? 4 osoby to jest więcej niż 6 koła, mordo.
Nie no, 1500, nie?
1500 razy 4 to jest
V, I did not see her on the sheet. If 2 plus 2 is 4, right? And 5 plus 5 is 10. Okay. What the fuck is this?
Cześć.
6 koła, dobrze.
Co za kurwa imbecyl. Co za kurwa idiota. Jaki kurwa debil.
Miałem dwa z matematyki, dobrze?
Widać, kurwa.
Dobrze, że to się nie nagrało.
Ty, a skąd wiesz, kurwa? Ja widzę.
Nie, kurwa, Daria ma Valoranta, przecież nie!
Daria, musisz to wyciąć.
Nie mam Valorant.
Nie rób tego.
Nie masz?
Nie, no patrzcie, ja nie mam.
Discord mówi, że masz Valoranta od 3 godzin.
Chcę powiedzieć, że jak będziesz ten robić znowu ten montaż na YouTube, to musiał tam wstawić, kurwa. Przecież to by było coś pięknego.
No ja tego nie mam. Się to nie nagrywa.
Cholera.
He, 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 he.
<laughs>
To zostaje między nami, nie na świat, kurwa.
Upiekło ci się, kurwa.
Dobra, spierdalaj, nie dostaniesz. He, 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 he.